Co?
Eee. A co to za hałas w kuchni? Tam coś. Co ty tu robisz? Czemu grzebiesz w lodówce?
Jestem głodny.
Okej, zrobię ci coś.
Hurra! E, co to za pudła?
To, to już jeszcze się nie wypakowaliśmy wczoraj.
A, faktycznie.
Czemu do wózka wsadziłeś?
Kupuję.
Masz pizzę. Ej, nie mogę jej położyć. Czekaj. Wow. Masz pizzę. Leży tutaj.
Miam, miam.
Jej.
Miam, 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 miam.
Już powoli się robi. Już jest czwarta rano. Myślę, że już, że już nie idźmy spać.
A miam, miam. A miam, miam.
Będziemy musieli się przygotować na jutro.
Gram w piłkę! Jupi, jak fajnie!
Ech.
Gram w piłkę!
Nie wiem. Okej, chyba się trzeba wypakować.
Pomogę ci.
Okej, widzimy się, jak się wypakujemy. Okej, jesteśmy już, już jest dzień. Na Brookhaven udało się wypakować. Tutaj jest perkusja Tosia.
Perkusja. Jest. A da się grać w ogóle?
Statuetki różne. Filmy. Fajne. Okej, co tu się stało z tą figurką, sam nie wiem. Myślę, że możemy już chyba iść.
A co dzisiaj coś zwiedzamy?
Chyba tak.
No.
Okej.
Zagramy w chowanego na Brookhaven.
Ładnego? Nie.
No dobra.
Okej, jedźmy. Jesteś w aucie?
No próbuję, próbuję wejść.
Czemu ciągle skakać?
O, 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 jestem.
Okej. Wyjedźmy. Takiego fajnego miejsca. Na początek. O, szkoła. Pozwiedzamy, dlatego że dawno nie graliśmy w Brookhaven i po prostu. Okej, wysiadaj, na stację metra jedziemy.
A. Uuu, przejażdżka.
Tak do parku jedziemy.
Mm, metro, szybko. Co to za pikanie?
Okej, usiądź.
Okej, chyba teraz powinniśmy być. Pociąg. Sterować, fajnie. O, jesteśmy już. Je- Jesteśmy tu w parku, dlatego, że jest tutaj bardzo ładnie.
No i świetnie, aby odpocząć. W końcu mamy ferie.
No.
Zimowe, co prawda, ale
Muszę coś zrobić właściwie.
gramy w piłkę. Piłka! Nie, piłka pod wodę wpadła.
Szkoda.
I jakim cudem ona się na, nagle znalazła na drugim końcu tego bajorka? Jak ja płynę tam pół godziny.
To jest tu fajnie w tej wodzie przyznać. Idę odwiedzić ten domek tu.
No. Mimo że jest słonecznie, to mamy cztery stopnie, to nie jest za dużo. Na plusie.
W komentarzach będziecie mogli pisać, jakie gry mam nagrywać z Robloxa.
No, czy może na przykład Stumble Guys?
Właśnie.
Albo wiem, jaki następny odcinek. Czy następny odcinek ma być z Robloxa, czy może z Stumble Guys, Among Us albo Brawl Stars.
No.